Cześć, witajcie, jestem XPlayer, witam was bardzo serdecznie w nowym filmie z gry LEGO Iniemamocni. Ostatnio rozpoczęliśmy sobie fabułę, jeżeli chodzi o film Iniemamocni 1, w którym no jakby, co tam było? No, ścigaliśmy jako młody pan Iniemamocny i młoda Elastyna tego Bomb Voyage'a, raczej jego sługusów, a później Iniemamocny razem ze swoim fanem Buddym Pine'em, albo tam Iniemaboyem, no próbowali schwytać Bomb Voyage'a, co ostatecznie im się udało, ale jedna z bomb tego rozwaliła tam tory i pan Iniemamocny w ostatniej chwili uratował życie setki osób, które jechały tym pociągiem. No i przez to właśnie superbohaterowie stali się nielegalni, a teraz przenieśliśmy się 15 lat później. No i teraz jako pan Iniemamocny i Lucjan będziemy jechać na kręgle, a tak naprawdę próbować pomagać jakkolwiek służbom.
Uśmiechnij się. Odbiór.
To upokarzające, stary. Jeździmy tak w kółko. A, i nie mów odbiór po każdym zdaniu. To szybko zaczyna irytować.
Rozchmurz się. Ej, może masakrator już wrócił. Byliście najlepszymi kumplami, prawda? <laughs>
Haha, stary. Pamiętasz, jak uwięził mnie w swoim zamku? W zamku! Ale ten koleś miał ego. Przemykam ukradkiem przez jego kryjówkę, nikomu nie przeszkadzam, a tu nagle jak mnie nie walnie przez ścianę. Wiesz, raz mnie dziabnie tym promieniem i do widzenia. Dobra, ja stoję grzecznie pod tą ścianą. I zgadnij, co robi masakrator.
Zaczyna monolog.
Zaczyna monolog, że oto wybiła moja ostatnia godzina, że nie mam najmniejszych szans, że niebawem świat u jego stóp, sraty taty. No nawijka. Czujesz to, podbije świat, ale najpierw gadka. A koleś miał mnie na talerzu.
Miło jest posłuchać, jak mówisz o starych, dobrych czasach, Lucjan. Powinniśmy robić to częściej.
Nie, nie powinniśmy. Poważnie, Bob. Masz teraz rodzinę. Te nasze nocne akcje to... Pamiętasz Światło Miła?
Ta, czytałem, że słuch po nim zaginął.
No, on też nie umiał przystosować się do życia w cywilu.
A co, widziałeś się z nim?
Nie widuję już żadnych starych znajomych, bo tylko was.
No dobra, w końcu przestali gadać, więc można
Ale cicho, przegapiliśmy akcję?
2220 to fałszywy alarm.
kontynuować.
Odwołuję wszystkie patrole.
No jak widać, fałszywy alarm.
Uważam, że to znak. Chodźmy na te kręgle.
Patrol potrzebuje pomocy przy 2219 w centrum miasta.
Udało się. Wsparcie już jedzie, chłopaki.
Dobra, stawiam piątaka, że będzie po wszystkim, zanim dojedziemy.
Umowa stoi.
No, to pani Iniemamocny, przyszykuj się, że stracisz piątaka. Bo wątpię, żeby za drugim razem w końcu udało wam się. Ała, sorki.
Stary, gliniarze już go złapali.
Jeszcze raz. To jakaś porażka.
Brakuje mi tego, Lucjan. Pomagania ludziom to było moje życie.
Bo teraz twoje życie to rodzina.
A czemu nie to i to?
Do wszystkich funkcjonariuszy, którzy nie mają prawdziwej roboty, staruszka z kotem na drzewie prosi o pomoc.
Dobra. To teraz tutaj.
Słyszysz? Pomożemy komuś, zanim wrócimy do domu. Dawaj!
No, chociaż pani pomożemy.
Zejdź, Pusia, dasz radę. Zejdź.
Wszystko w porządku?
Ciekawe, czy to ta sama pani, której pomagaliśmy chyba w trzecim odcinku tej serii.
Moja kicia nie może zejść na dół.
Proszę się nie martwić. Sprowadzimy Pusię na ziemię.
Ale nie, po prostu pewnie model postaci jest podobny.
Prawda, Lucjan?
Mhm, tak, oczywiście. Chętnie pomożemy.
Dziękuję ci bardzo.
To raczej długo nie zajmie.
Dobra, no to Lucjan, ty musisz tam wskoczyć.
Tylko spokojnie, tylko spokojnie.
Cyk. Cyk. Do góry. Te! Co mnie tu straszysz, ty sowo? Dobra. Cyk. I jesteśmy już prawie przy tej kici.
Chodź, Pusia. Dobry kotek. Nie bój się.
A, Pusia się nazywa, dobra. No to nie, no to nie jest ta sama pani.
Dziękuję ci bardzo za pomoc.
Mamy zgłoszenie o pożarze w centrum miasta. Cywile nadal są w środku.
Pożar. Jesteśmy blisko. Udało się!
W końcu nas złapią.
W końcu nas złapią, no. Jakby tutaj Lucjusz tego. No, obawia się najgorszego, że ich złapią. Ale dobra, bohaterscy bohaterowie, lecimy. No, nieźle się tu upali.
Co się stało? Ilu ludzi nadal jest w środku?
<laughs> Ilu ludzi? Obawiam się, że mamy dziś duży ruch. <laughs> Mają panowie rezerwację?
Nie!
A ten nienormalny?
Mamy wątpliwości, czy hotel jeszcze postoi. W powietrzu nie ma wody. Skończył mi się lód.
Mają panowie szczęście, bo zaskakująco wiele osób <laughs> właśnie się wymeldowało.
Musi pan uciekać. Mamy tu pożar.
Aha, czyli nie umknęła panu usterka <laughs> klimatyzacji. Zapewniam, że robimy naprawdę wszystko, co w naszej mocy. <laughs>
Nie wiem, on jest chyba pracoholikiem i nie myśli w ogóle o tym pożarze.
Lucjan, musimy działać szybko. Trzeba wyprowadzić ludzi z budynku.
Chociaż nie wiem, jakby się zachowywał pracoholik w takim momencie.
Zaraz. Możliwe, że trafimy po drodze na kilku nieproszonych gości. Dawaj, idziemy.
Ratowanie ludzi i walka ze złodziejami?
Dobra, trzeba załatwić tych bandytów.
Ta robota nigdy nie jest łatwa, co?
Ale przynajmniej Bob poczuje chociaż trochę tego, co czuł 15 lat temu.
Teraz mogę zacząć.
O, dobra, tam jest dla mrożona woda, żeby mu nie zaschło w gardle.
Letnia woda, ale odzyskałem chociaż część mocy.
A, letnia. No nie ma się co dziwić, ja bym tu się spodziewał, że ta woda już byłaby jakoś nie wiadomo jak gorąca, więc no. Więc to i tak tyle dobrze, że jest chociaż letnia. No dobra. Chociaż wtedy by... Nie wiem, dobra. Okej, to mam tutaj, mam rozumieć, zgasić ogień. Oczywiście.
Proszę zachować zimną krew.
Ile kaski.
Idę!
A i tyle już z tych naszych mocy. Ale dajcie chociaż mi tą kasę.
Za mną.
Dziękuję.
Musimy uratować więcej ludzi, ale ochronimy.
A, dziękuję. Pożar mi na dziś wystarczy. Nie chcę, żeby mnie jeszcze zwolnili.
Robi się gorąco.
Aha, okej.
Musimy znaleźć więcej automatów z wodą, jeśli mam używać mocy.
No, trzeba poszukać. Ej, halo, halo. Dobra. To teraz mogę przejść. Zdążę, nie zdążę. Dobra, nawalamy. Pyk, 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 pyk. Lecimy. O!
Uwaga! Wszyscy do tyłu!
Gdzie dalej? O kurde.
Zdaje mi się, czy tu jest gorąco. Lucjan, patrz!
Proszę się nie martwić, uratujemy panią.
Zaczyna ci się to podobać, co?
Być może, trochę tak.
No, widać, że Mrożon też trochę tam tęskni za swoją starą robotą, jednak ciągle będzie pewnie powtarzać niemocnemu, że ma rodzinę, że to jest niezgodne już z prawem i takie tam. Ej, halo, halo, a to co miało być? Dobra, a, to mamy tutaj to zrobić.
Robi się tu trochę ciepło, Lucjan. Przyspieszymy nieco kroku?
To otwieramy.
Uważaj z tym zaworem! Nie chcę się usmażyć na chrupko!
Dobra. I teraz robimy drogę dla Lucjana. No i teraz spróbuj. O kurde. Lucjan, tylko mi się tutaj nie przypalaj. A i nic w tym stylu. I co teraz?
No nie, no ja tam na pewno nie przeskoczę, co?
Dawaj, Bob!
Mam znowu...
Nie chcę tu utknąć! Żonka nigdy by mi tego nie wybaczyła!
No, nie dziwię się. Twoja Halinka jest niezła. Jeśli chodzi o denerwowanie cię i też o to, że no raczej ma mocne nerwy. Chociaż chyba ją słyszeliśmy tylko w tej legendarnej scenie Halina, gdzie jest mój super strój. Ale dobra. To gdzie jest ta pani? Witam. Potrzebuję tej wody. I dobra, to jak mamy przetransportować tą panią? Tutaj? Tak, zrzucimy to. Okej. Ty jeszcze tutaj żyjesz? To żegnamy pana. I teraz robimy drogę dla wszystkich, elegancko. Znowu tyle kasiury, nie no.
Dobra, Bob, wyprowadźmy ich z płomieni.
Bogactwo normalnie.
Uwaga pod nogi!
Dobra, Bob, przeprowadź nas tutaj.
Dobra, trzymajcie się blisko mnie. Będzie gorąco. Lucjan?
Spokojnie, to będzie miękkie lądowanie. Jedź, jedź! Cieszę się, że uratowaliśmy tych ludzi, ale ktoś mógł tam jeszcze zostać.
Masz rację. Trzeba zagęścić ruchy. Robi się niebezpiecznie.
Że niby dopiero teraz? A zapadające się piętra i agresywni złodzieje to pikuś?
No właśnie, chciałem to samo powiedzieć. Że dopiero teraz jest tak niebezpiecznie? No, dobra, chwila, tam jest coś do chwycenia, więc pewnie z tej strony mamy pójść. O. No podejdź. O, pięknie. I ciągnij. Co tu jest? A, mini zestaw. Sądziłem, że jakiś cywil do uratowania, chociaż co on miałby robić za szafą?
Musimy zająć się tym, co podsyca ten pożar. Niedobrze, niedobrze, niedobrze!
Coś ty zrobił, Bob. Czy to było na pewno przemyślane? <laughs>
O, witam! Nie chcę przegapić swoich seriali, wiecie, ale chyba jednak do was dołączę.
O, tak, proszę pani. Pora się wymeldować. Będę musiał skorzystać z twojej podłogi.
Ależ jasne, proszę.
No, nic z tym szczególnego. Będę musiał użyć twojej podłogi.
Bliżej, ludziska.
Oj, to chyba ciężkie.
Silny chłop z ciebie.
Lubię dbać o kondycję, proszę pani. Dużo ćwiczę i jem warzywa.
No pewno. Ja oglądam za dużo telewizji.
No, jakby... Ja to praktycznie w ogóle nie oglądam telewizji w dzisiejszych czasach, więc no.
Jak my się stąd wydostaniemy?
Bez obaw, mam to w garści.
I to dosłownie masz to w garści i nieomocny. Ale dobra, rzuć swoim kumplem.
Woo! Było całkiem fajnie!
Uważaj, Lucjan, żona pewnie woli cię w jednym kawałku.
Mówię tylko, że miałem cały kubełek lodów, a teraz go nie ma!
Przecież nie ukradłem ci lodów, roztopiły się. Tu jest 60 stopni.
Nie zmieniaj tematu!
Tak, ukraść lody w pożarze.
Chcę swojego szejka!
A no tak, trzeba znaleźć znowu to.
To raczej kiepski pomysł, ale raz komuś
Jakąś tą butlę z wodą, czy nie wiem, jakby to nazwać. Kanister? Nie no, kanister to chyba nie. Ale dobra. Trzeba tu kontynuować. Co jest z tą windą? No oczywiście.
Napisali tam, że obciążenie może wynosić pół tony.
W sumie czego ja się spodziewałem po windzie przecież. W palącym się hotelu, no to chyba raczej nie będzie sprawnie działać, a raczej przeciwnie, będzie się zapadać.
I właśnie dlatego nie jeździcie windą podczas pożaru. Chodź, wyciągniemy cię.
Dobra.
Poproszę K2O! Wow!
K2O.
Nawet.
Nic się tam nie stało?
Pójdę po coś do picia, zaraz wracam.
Ciągle go suszy, co?
Tobie, kobieto, co? A dobra.
Pora zrobić wam stylową kładkę.
No. Jedna stelowa kładka. Na zamówienie proszę bardzo. Nie wygląda to w sumie jak kładka, a w sumie jak jakiś miniaturowy most. Normalnie jakby był. No w sumie...
Teraz naprawdę się popisujesz.
Ej, pamiętasz tego superbohatera sprzed kilku lat? Jak mu tam zimno... Mrożonka? Człowiek lodówka?
Mówisz o mrożonie?
Mrożon, o nim mówię. W telewizji puszczali kiedyś program o jego mocach. Trochę mi go przypominasz.
Może po prostu jestem równie przystojny.
Nie, wcale nie jesteś podobny, ale całe to strzelanie lodem z rąk to w jego stylu.
Nie no, wcale w ogóle nie dziwne ani niepodejrzane. W ogóle nie rozmawiasz teraz z Mrożonem i z panem
Trzeba opuścić żyrandol.
Ej, ty na górze!
Iniemamocnym.
Rzuć mi swój portfel!
A dobra, pora wytoczyć ciężkie działa wobec tych złoczyńców.
I dać tym złodziejom nauczkę.
Super atak. Elegancko. Ile kasy? Trzeba to zebrać jak najszybciej. Dobra, tutaj jeszcze nawalamy jednego.
Nie no, kasy jest tutaj co niemiara. Dobra, jeszcze trochę zbierzemy i możemy kontynuować.
Gdzie najpierw?
Gdzie najpierw? No weźmy tutaj może na przykład.
Ja to załatwię, Bob.
Ty to załatwisz, mówisz? Nie, no ty tego nie załatwisz właśnie. I co nam to dało właściwie? Chyba musieliśmy najpierw w prawo. I co tu będzie po tej prawej?
Jestem ultrafanem tego ultramłynka.
Trampolina? Czy co to jest? Jakaś kładka?
Doczekałeś się pierwszego ultrasa.
Hej, miałem fanów, wypraszam sobie. Nie każdy chciał mieć fankluby i zabawki w fast foodach. W porządku, pora ściągnąć cię na dół.
Dobra. Trzeba go ściągnąć. Jak on się tam w ogóle znalazł, to nie wiem.
Żaden problem, tylko ostrożnie, podłoga zaczyna się zapadać. Ten żyrandol blokuje drogę. Jest tu coś użytecznego?
No, warto o tym wspomnieć, że właśnie cała podłoga się zapada i właściwie ten cały hotel już od dobrych 20 minut.
Dobra, tu
Ale dobra. Pan Iniemamocny teraz. Ale co w sumie daje to właśnie to po lewej? Mi się wydaje, że... Boże, teraz dopiero zauważyłem, że tam trzeba było przejść mrożonym. Bo tam był jeden z niemocnych klocków. Więc mój błąd, ale szybko go naprawiamy. Cyk. A nie, tam nie da się przejść chyba. Nie wiem, da się czy nie? Da się. Nie, nie da się. Tu coś, ale tu za to można tego podnieść, żeby pomóc chyba... Nie, tu już żadnych cywili nie ma. No dobra, wszystko spoko, ale czy mrożon nadal ma swoje... No właśnie. Trzeba znaleźć jeszcze jeden baniak z wodą. No chyba że tam to już jest do tego, do pobocznych, ale nie ma opcji nawet takiej.
Dawaj, Lucjan, muszę to czymś podeprzeć, żeby przejść dołem.
Dobra, rzut. No, halo. Cyk.
Haha! Moje! Ach, gdzie jest Tornador, kiedy go potrzebuję? Albo nawet Blazeton! Dobrze byłoby mieć ich teraz pod ręką.
Jesteś nawodniony?
Tak jest, spoko! Póki co.
Jezu, myślałem, że tu jest jakaś tego, kładka. Tu jest dla na przykład Badiego by było, ale no nie ma go. Gdzie ja mam iść w sumie? Chyba że przysłuży nam do tego właśnie tego. To, ale nie wiem naprawdę, jak ja mam to zrobić. Czy to Bob, jakby nie, Lucy...
Widzowie, debilem jestem. Jestem debilem.
Tak! Więcej wody!
Dobra.
Zatankowałem do pełna. Do dzieła!
No, wystarczyło już do końca, mrożon, bo już mnie trochę szczerze irytują te braki twoich mocy.
Pora pozwalczać ogień lodem.
Nie mogę tego przytrzymać i przejść dołem. Pomóż mi, Lucjan.
Nie utrzymam tego. Myślisz, że kto ja jestem? Maksymilian?
Użyj swoich mocy, geniuszu.
No właśnie. Użyj lodu swojego.
Uff. A, dałeś czadu, Lucjan.
Teraz wchodzimy.
Chyba raczej lod.
Jest. To już jest trzeci. Tylko pytanie, gdzie jest teraz ten czwarty? Widzowie? Wiecie. Boże, widzowie. No zabijcie mnie, widzowie, naprawdę. Serio, w takim miejscu był ten... A, teraz jeszcze nawet tego nie wziąłem, a myślałem, że wziąłem.
Ej, Lucjan, dalej masz ochotę na kręgle?
Nie no, widzowie, ja naprawdę jestem ślepy.
Jasne, ale najpierw wydostańmy się z płonącego budynku.
Jestem chyba jakiś dziwny.
Pieczenie na jednym ogniu.
Dobra, składajmy, widzowie. Już kilka minut to szukałem, naprawdę, widzowie. Wy pewnie już macie ze mnie bekę w komentarzach, że jestem taki ślepy. Ale dobra. Ech, co my tu mamy? Znowu jakaś łapa, jak w czwartej chyba misji fabularnej? Czy co to jest? Okaże się, co to jest, ale... Ech, hajs chociaż mi dajcie, błagam. No, mamy chociaż prawdziwego też superbohatera. I zamroźmy to jako właśnie Lucjan. I co to nam da?
Hej, jednak wyszło nam z tymi kręglami.
A, o to chodzi.
Strike! Czy to już wszyscy?
Tak, wszyscy wyszli.
No tylko z wami. No oczywiście, że tędy. No i to tyle, jeśli chodzi o tą misję. Bohaterscy bohaterowie. Finansiki. Dobra. Bob Par, samozwańczy bohater. Lucjusz Best też samozwańczy bohater. No i tyle.
O, o. No, dobrze.
A teraz... Coś tu nie gra. Wyglądamy jak bandyci! Niekompetentni bandyci!
Rączki! Stać!
Napiję się.
Nie ruszać się!
Po prostu chce mi się pić.
<laughs> No to nieźle.
Ja tylko wymienię sobie te butle.
Aha, okej. Czy chcesz, żebym ci z tym pomógł?
No nieźle, nieźle, naprawdę, chłopacy. O, te kręgle całe tam dalej. I ten zmrożony policjant. No i przenosimy się znowu do Municibergu.
Nie jest dobrze, Bob!
Wyluzuj. Zachowamy spokój i wrócimy do domu, jakby nigdy nic.
A nie wiem, czy zauważyłeś, Bob, ale policjanci zablokowali drogi w ramach obławy na złodziei biżuterii.
Cóż, mamy pewne atuty, które przydają się w takiej sytuacji.
Zrobimy co trzeba, stary. Bylebym nie musiał tłumaczyć tego żonie z więzienia.
No dobra, ale wydostaję się z tej całej obławy. Zajmiemy się już w następnym odcinku, więc mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, a jeśli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał, oczywiście z dzwoneczkiem, żeby dostać powiadomienia o moich filmach. Piszcie komentarze, co myślicie na temat serii. No i co, widzimy się następnym razem. Cześć!